Dzień dobry kochani, witam się z Wami w kolejnym vlogu. Tym razem z łazienki właśnie się szykuję do wyjścia. Lecę do mojej byłej szefowej, zawieźć jej prezent, także zabieram Was z sobą. Muszę Wam powiedzieć, że jutro w końcu idę do fryzjera, także będzie mała metamorfoza, jeśli chodzi o moje włosy. Na pewno trochę je ściacham, na pewno te końcówki. Myślę o tym, żeby je tak pocieniować w takiego trójkąta. No i przede wszystkim chyba zrobię sobie grzywkę. Taką, wiecie, tutaj, żeby mi tak fajnie spowiewała, ale to się zobaczy jutro. Także na pewno Was ze sobą zabiorę i pokażę Wam jutro efekt przed i efekt po. Wczoraj jeszcze szybko musiałyśmy lecieć do centrum handlowego, ponieważ zmieniałam szybkę na telefonie i niestety, ale nie udało mi się coś i zmarnowałam tam trochę pieniędzy sama własnymi siłami. To było 20 zł, ale no zmarnowane. I pojechaliśmy do sklepu i od razu mi pani założyła, bo się bałam, że coś mi się z telefonem do dzisiaj stanie, jak tej szybki nie założę, także teraz już się nie martwię i jest wszystko ok. No ale tak, ostatnio mi wyszło, teraz mi nie wyszło, więc no niestety. Jeszcze dzisiaj jadę po jedną sukienkę do centrum handlowego. Tą, którą mogliście zobaczyć w ostatnim vlogu, czarną. Ale dzisiaj jadę po taką samą, tylko białą, bo bardzo mi się podoba, jak w niej wyglądam. I chciałabym mieć też taką białą, właśnie na, wiecie, ciepłe dni, albo tam, gdzie lecimy, czego jeszcze nie wiecie gdzie. <laughs> No, także chciałabym też taką białą. Ona w sumie też jest taka wiosenna, bo można powiedzieć, że założy się do niej ramoneskę i w sumie nic więcej nie trzeba na siebie zakładać, więc już naprawdę na taką fajną, ciepłą wiosnę. Ona jest długa, więc w nogi na pewno nie będzie zimno.
Dobra, i kończymy ten makijaż moim ulubionym tuszem z Eveline. Chyba jeszcze podjadę po kredkę, bo już moja się tam w Anglii kończy, więc tym razem zapomniałam i w ogóle wzięłam tylko mydełko do brwi, także tak prezentują się moje brwi bez kredki. Włoski wyprostowane, tak się prezentuje już po ogarnięciu. Także można już się szykować. Jeszcze pokażę Wam, co mam dla mojej byłej szefowej. Nic takiego spektakularnego, bo takie oto martini z okazji otwarcia nowego salonu. Także na pewno się ucieszy. Pokażę Wam jeszcze, jak się prezentuje moja stylizacja. Kochani, lecę do cioci na obiadek i zrobić jej paznokcie. No, mam dosłownie 5 minut do cioci, więc szybciutko lecę. Hello, kochani. Może być słabe światło i piesek szczeka na zewnątrz, ale przychodzę do Was tu, bo mama mi zakupiła taką zdrapeczkę, więc w sumie możemy sobie ją zdrapać razem. Zobaczymy, czy wygrałam miliony. Dobra. Mam taki klucz tutaj ten. Nie wiem, czy powinnam go używać, ale okej. Dobra, zaraz zobaczymy, czy coś uda mi się wygrać. Pomarańczem. To jeszcze parę nowości. Sukienka. I tu jeszcze jeden komplecik, ale to już zobaczycie w haulu zakupowym, także wyczekujcie. Trochę zabiegany dzień, ponieważ byłam u mojej byłej szefowej, u cioci w ogóle 6 godzin spędziliśmy, także dosyć sporo. Obiadek zjadłyśmy, byłyśmy w centrum handlowym, na zakupach i tak dalej, i tak dalej. Jutro też idę do fryzjera, także zobaczycie moją metamorfozę przed i po. Nagram Wam moje włosy z tyłu, no i z przodu i sobie zobaczycie, co postanowiłam zrobić. Nie będzie to jakieś spektakularne, ale jednak będzie troszeczkę zauważalna ta różnica. Także w sumie zobaczycie to już jutro, ale w tym samym vlogu. Co teraz? Jeszcze przed fryzjerem, kochani, poszłam na spacerek dłuższy z moim pieskiem, żeby zrobić sobie dzisiaj 10 tysięcy kroków, bo wczoraj trochę olałam temat. Czyli w sumie jak zawsze ja olewam to. Zaczynam od poniedziałku, a potem nagle na czwartku się kończy.
No, także zaraz pokażę Wam efekt przed, a później już po fryzjerze, także wyczekujcie. Dzisiaj nie jest jakoś zła pogoda, troszeczkę wieje, ale jest coraz cieplej. W weekend ma być 25 stopni w niedzielę, potem w poniedziałek 25, we wtorek 25 jak już wyjeżdżam, ale ja wyjeżdżam wieczorem, także jeszcze dnia użyję. No, teraz trochę wieje, ale nie jest aż tak źle. Nigdy nic, normalne przyjście do domu. Hopa. Kończy się w ten sposób. I w ten. Świetnie.